Siemaneczko, w kolejnym odcineczku. Znowu jesteśmy w naszej stodole. Pozdrowienia dla użytkowników G I D. Mateusz przyniósł spawareczkę, to zobaczymy, może coś pospawamy dziś. Mieliśmy małe zakupy, parę części kupiliśmy, więc robimy taki mały unboxing. Co my tu mamy? Mamy ręczny. Ładny, bo tamten jest połamany. Jest ręczny. Co my tu mamy dalej? Mamy blendy. O, to mi się podoba. Ładny mieszek, bo tamten to był zepsuty cały. Mateusz odpala już piec.
Znaczy to na wypróbowanie tylko i wyłącznie.
Będziemy spawać zaraz. Jest ładny kieruneczek. Poducha. Yy, tamta moja była dobra, tak jak mam być szczery. Tylko kiedyś, no, byłem bardzo zły i uderzyłem w nią pięścią. Dobrze, że nie wyjebała. <laughs> Dobra, następna blenda. Mechanizm do klapy. Yy, obudowa stacyjki. Elegancko. No, drugi kieruneczek. No i o, mechanizm nawiewów. Się jebałem z tym pół godziny, także mam nadzieję, że będzie działał. A, no i zameczek do klapy. Także to taki mały unboxing. No, może się czegoś dziś nauczymy. O, mamy spawareczkę inwerterową, tak? Tak to się mówi.
Mhm.
Mamy gazozę. Eee, no i będziemy spawać o tą dziurę tutaj. Kurde, nie widać. Muszę... Zaraz włączę flesza. Mateusz zapomniał pałek do spawarki. <laughs> Ale z niego pała. <laughs>
No bo wszystko w pośpiechu.
Dobra. Planujemy zaspawać tą dziurę. Myślałem też o cynie, żeby to cyną albo włóknem szklanym zrobić. No jeszcze nie wiem, na co padnie.
No suko, głupia.
A tu nie trzeba jakiegoś y, tego zapodać? Elementu, którym spawasz? W sensie druta?
No kurwa, już ci mówiłem, że zapomniałem wziąć. Nie myślałem, że po prostu będę tak topił, że może to się połączy, kurwa, nie wiem. Jest to chuj. Już po tym gównie.
Eee, tak ustawił, że mu przetopiło.
Tyle, kurwa. Tyle się. No.
<laughs> Mateusz się wkurwił.
No to montujemy. Pokrętełko. Czekaj, może jakieś światło by się tu przydało.
No, przydałoby się.
O, jest światło. Proszę bardzo.
Nie ma tu jakiegoś śrubokręta? Płaski śrubokręt. A ten będzie najłatwiejszy. Chyba. Weź. Można to wyjebać. No, autentycznie. To jest O B D. To jest zapalniczka. A, to jest O B D. Więc to jest światełko. A to? Ja nie wiem.
No to ta lampka, tak? Podebrane chuj wie z czego. Gdzie to biegnie.
No dobra. Nawiew jest. O! Ciepłe, zimne też jest. Dobra. Yeah, kurwa. Działa.
Ale pachnie, ja pierdolę.
Grzybem.
No. Takim długo dojrzewającym.
Dobra. Czyli mamy kratkę nawiewu, już jest zrobiono. Znaczy ten, sterowanie.
Yy, udało się zamontować te sterowanie nawiewami. Yy, teraz pokażę wam, <laughs> dlaczego wymieniamy poduszkę. No dobra, to tak. To jest stara poduszka. Chyba widać to. A tu jest nowa poduszka, nie? Ładniutka, znaczy nowa. <laughs> No ale na pewno wygląda lepiej niż to, nie?
Dla nas nowa.
Klemę trzeba zdjąć.
Trzeba.
Jak zwykle Mateusz do najgorszej roboty. <laughs> Będzie wymieniał poduszkę.
Aha. Ale będzie bolało.
Boli. Boi się, że mu w twarz walnie poducha.
No, teoretycznie nie ma prawa.
Ale daje. Bo ja wiem, ktoś kiedyś chyba stacyjkę wymienił. I... O, widzicie? Yy, to są chyba kable od I M O. Te czarne tutaj. To chyba immobilizer. I ten. No i ktoś to chamsko wybebeszył.
Ja wiem, ja wiem. To było od głośników.
Ale nie te, co trzeba. <laughs> No ale dobra.
Panie, kurwa. To wina iPhone'a.
Yy.
E, dobra, na dziś będziemy kończyć. E, co zrobiliśmy? Zrobiliśmy ten nawiew. E, działa. Tylko żaróweczkę trzeba będzie ładną kupić, bo e, dioda słabo świeci. E, naprawiliśmy te kable, które tu były spierdzielone. Poduchę zamontowaliśmy. E, będziemy potem robić ten wentylator tutaj. Nie wiem, czy go widzicie, tam kupa kabli. Nie wiem, po co one tam są. Wymieniliśmy ręczny na nowy. I, i to na dzisiaj tyle, bo tamten stary to z dziurą był, nie? Z, zawinięty izolacją. Więc yy, no oglądajcie nas, no i pozdrawiamy.